Wytnie się. Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku docelowe zagospodarowanie w szufladach Keter Connect, więc serdecznie zapraszam. Jedziemy. Tak jak wspominałem, dziś docelowe zagospodarowanie szuflad. Widzieliście już temat tych szuflad, widzieliście, jak to się prezentuje, jak można zagospodarować. Dziś pokażę Wam moje docelowe zagospodarowanie, ponieważ już szuflady mamy podpisane, więc wszystko zobaczycie za chwilę. Jak widzicie, ładna wieżyczka, lecz uwierzcie mi, że jest ona praktycznie zapchana po same szuflady, więc to nie jest tak, że tutaj będzie, przypuśćmy, jedna szuflada i trzy narzędzia na krzyż. Nie, nie, nie. Za chwilę zobaczycie i przekonacie się, jak te szuflady są naprawdę pojemne. Przechodzimy na drugą kamerę. Najpierw troszeczkę tej wieży pościągam na boczki, żeby po prostu było lżej pokazywać. No i omawiamy. Lecimy. Odepniemy szuflady, żeby nie było problemu, że któroś nie będę mógł ściągnąć. Jak znacie Connecta, bardzo fajne i proste ściąganie. Jak widzicie, okleiłem je w dwóch rodzajach. Mamy tutaj standardowe, docelowe, takie jakie nam daje producent, naklejki, które musimy sobie po prostu podpisać po swojemu. I z drugiej strony zamontowałem moje podpisy z drukarki do etykiet. Dobra, jesteśmy na pierwszej szufladzie. Akurat będzie fajnie ją można było pokazać. Szufladę mam podpisaną, jak widzicie, z jednej i z drugiej strony naklejki. Jakieś przejścia będzie, jak ja to robiłem. Oczywiście trzeba pamiętać, jak naklejamy naklejki, czy z drukarki, czy oryginalne. Najważniejsza sprawa to oczywiście odtłuścić i potem przyklejać. Więc tak to wygląda. Odblokujemy szufladę. Tutaj mam szufladę podpisaną jako monterkę, czyli mam tu wszystkie podstawowe akcesoria, które biorę na montaż. Zaczynając od góry, zobaczcie, mamy same ciężkie elementy. Mamy tu nożyce z blachy, jakiegoś takera, jakiegoś nitownicę, jakieś yy, łapki kawałek, jakiegoś druciaka, sznurek i tak dalej, i tak dalej. To naprawdę jest ciężkie, więc zobaczcie, nie ma problemu, żeby nasza szuflada, po prostu nasza prowadnica, coś się tutaj wygięło czy ułamało. Od spodu mamy zagospodarowane elementy i akcesoria. Zobaczcie, mamy tutaj nity, mamy wszywki. Jak widzicie, ja wykorzystałem kubełka, które na przykład robią drukarze lub na przykład pozostałości z organizowania innych elementów. Tu akurat mam kubełki, część z druku, na przykład takie, lub na przykład, widzicie, mamy tutaj z Kubricka z serii One, czy na przykład Pro. Też świetnie się prezentują, świetnie pasują. Co najważniejsze, trzeba po prostu od spodu takie dystansiki ściąć, żeby te kubełki świetnie siedziały. Więc jak widzicie, naprawdę można fajnie zagospodarować skrzynkę. Dobra, odkładamy na boczek, bo troszeczkę tych skrzynek dzisiaj jest. Kolejną skrzynką, którą Wam pokażę, może zabiorę najpierw stąd. O, będzie lepiej. Mamy tutaj kolejną skrzynkę, mamy ją również zagospodarowaną jako monterkę. Też jest ciężka. I zobaczcie, mamy tutaj kupę grzechotek, śrub, jakichś przedłużek, śrubokrętów, nożyków. Czyli kolejna ciężka artyleria. Mam tutaj również zagospodarowane kubełki od Ketera z serii Connect lub na przykład Toolchest. Również pasują po wysokości. Więc również kolejna ciężka skrzynka, kolejna ciężka szuflada. Niżej mamy również to samo, zobaczcie. Mamy tutaj klucze, przedłużki, jedne kombinerki, drugie, trzecie, miarkę, jakąś piłkę, młotek, co nam żywnie pasuje. Więc jak widzicie, naprawdę szuflady są pojemne i wytrzymałe na duże ciężary. Pyk, zapinamy, odkładamy dalej. Hop. Kolejną szufladą, ta jest troszeczkę lżejsza, ponieważ tutaj mamy elektrykę. Mamy elektrykę podpisaną, nie wiem, czy to będzie widać. I tutaj mam podpisane, co mam w danej szufladzie. Odpinamy. No i tutaj mamy również kubełki, co nam daje bardzo fajną organizację. Zobaczcie, mamy tutaj tulejki, różne złączki, wago, kostki, jakieś tam termokurczki i tak dalej, i tak dalej. Dzięki temu możemy śmiało brać każdy element, który nam się żywnie podoba w każdym momencie. Naprawdę świetna sprawa. Tak to u mnie wygląda. Kolejno skrzyneczkę tutaj mamy, tu już mam takie akcesoria.
yy, które nam potrzebne, czyli jakiś tam miernik, jakiś wykrywacz, jakieś linki zabezpieczające do prac na wysokości, rękawiczki, jakaś poziomniczka, jakaś tam druga poziomniczka, jakieś tam taśmy izolacyjne i tym podobne, czyli po prostu taki element troszeczkę lżejszy, ale fajnie wszystko zagospodarowane dzięki przegródkami i naprawdę świetnie się to komponuje. Dobra, teraz tu odłożę trochę. Kolejnym elementem, który mam zagospodarowany, o, już to otworzyłem. Mamy tutaj znowu elektryka. Znowu elektryka, tutaj już cięższa nasza szuflada, ponieważ tutaj już mamy poszczególne już narzędzia. Od góry mam różnego rodzaju wkrętaki izolowane, grzechotki i wkrętaki precyzyjne. Zobaczcie, wcale tak mało się nie mieści, jeszcze jest kupa miejsca, żeby kolejne narzędzia wrzucić, ale mi to w zupełności na razie wystarcza. Oczywiście nie są to wszystkie narzędzia, jest to część, które właśnie biorę właśnie na dane prace. W drugiej szufladzie już mamy taki większy asortyment, jeżeli chodzi o ściągacze, kombinerki izolowane, nożyki i tym podobne. Zobaczcie, wcale nie trzeba nawalić jednej pianki i cztery, pięć śrubokrętów czy tam kombinerek na sztukę, tylko można śmiało dużą ilość zagospodarować, czyli naprawdę szuflady są bardzo, ale to bardzo pojemne. Dobra, jedziemy dalej. Teraz może będziemy robić podmiankę. Tutaj mam oświetlenie, druko, drukowanie, lutowanie i tak dalej, i tak dalej. Co to oznacza? To jest szuflada, którą przerobiłem, ponieważ mamy tutaj zrobione z, z dwóch szuflad, mamy zrobioną jedną. Dlaczego? Ponieważ dużo elementów, na przykład drukarka do etykiet, którą często używam, nie mieściła się po grubości, po wysokości, więc postanowiłem po prostu wykonać tak zwaną podwójną szufladę w jednym. Dzięki temu mam aż prawie jedenaście centymetrów głębokości, co mi daje, mogę dużo elementów właśnie po prostu wrzucić do skrzynki, nie martwiąc się, że po prostu braknie mi miejsca. Tak to się prezentuje. Zobaczcie, naprawdę świetnie to wygląda. Jeżeli chodzi o modyfikację, wykonałem tu fajne przegródki, ale o tym będzie inny filmik. Dobra, jedziemy dalej, bo trochę tych szuflad jest. Odkładamy na boczek albo zrobimy podmiankę. Kolejną szufladą jaką mam. Tutaj mamy koszulki, kołki i tak dalej, i tak dalej, czyli po prostu mam tutaj, widzicie, kolejne kubełki. Mam zagospodarowaną y, pod branżę, zobaczcie, co mi trzeba, mam wszystko posegregowane, wszystko pod ręką. To jest naprawdę świetne, świetne rozwiązanie. A u dołu mam jakieś tam akcesoria. Akcesoria, które są mniej y, potrzebne. Jedziemy dalej. Kolejnym elementem, który ja tu widzę, mamy zestaw tak zwany śrubowy. Zestaw śrubowy. Pewnie jakieś ciekawe rzeczy tam są, więc troszeczkę waży. No i tak jak mówiłem, zobaczcie, mamy tutaj kubełki akurat z Toolchesta. Dzięki temu mam wszystko łatwo wyciągane, zawsze pod ręką. Nie ma z tym problemu, jeżeli chcę, po prostu wyciągam. A u dołu mam różnego rodzaju akcesoria, śruby i tym podobne, więc praktycznie nic mnie na montażu nie zaskoczy. Dobra, tyk, zapniemy. Zrobimy podmiankę. Tyk. Tutaj mamy wkręty. Różnego rodzaju wkręty, czy to są wkręty czarnuchy, czy to są wkręty żółte. Zobaczcie, również tak mam zagospodarowane. Czyli dostępność, łatwość dostępu do każdego elementu jest bezproblemowa. A u niżej mam wkręty yy, też różnego rodzaju, różnych wielkości, jakieś tam akcesoria, więc każdy może sobie zagospodarować po swojemu. Nawet po połączeniu trzech na przykład, na przykład trzech szuflad, nie ma problemu, żeby rączka nie wytrzymała. Pyk, jesteśmy w stanie przenieść to z miejsca na miejsce. Więc moim zdaniem naprawdę świetna jakość. Dobra, yy, ja tutaj to wszystko przerzucam, no i lecimy na podsumowanie.
Podsumowując, jak sami widzieliście, mamy tutaj ciekawe, ciekawy asortyment, jeżeli chodzi o zagospodarowanie właśnie szuflad od Connecta. Więc wybierzcie sami, jak chcecie zagos-, zagospodarować te szuflady. Ja zagospodarowałem je właśnie tak, jak mi to pasuje i moim zdaniem jest to naprawdę świetne rozwiązanie, ponieważ ja teraz, jadąc na robotę, wrzucając je na platformę, nie ma problemu, widzę wszystko z daleka, podpisane gdzie co mam i nie ma problemu, nie muszę za każdym razem ściągać skrzynek, zakładać, przekładać. Tutaj nie ma takiego problemu. Ja podjeżdżam z taką wieżą pod ścianę na przykład, pod ścianę czy na przykład na środku budynku, ponieważ pod ścianę nie mogę. Roztwieram sobie wszystkie blokady, które oczywiście służą tylko po większości do transportu, bo tak skrzynki się nie otworzą. O, i jestem w stanie mieć dostęp do każdej skrzyni, której mi się żywnie podoba w danym momencie. Nie to, że po prostu muszę coś demontować, montować i tak dalej, i tak dalej. Więc naprawdę spoko. A teraz najfajniejszy punkt programu. Konkursik. Konkursik właśnie ze względu na szuflady. Dla trzech osób mam nagrodę. Jeżeli chodzi o nagrodę, pierwsze dwa miejsca mam do oddania właśnie po jednej szufladzie. One tam są, o, tam sobie stoją, dwie sztuki, nówki nieśmigane. A dla trzeciej osoby mam nagrodę pocieszenia, pocieszenia w stylu organizer do serii Connect, który możemy spiąć sobie na górę. Więc trzy nagrody, trzy miejsca, więc robimy konkurs. Jaki konkurs? Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o marce, y, ogólnie o serii Connect, o marce Keter. Czy waszym zdaniem jakość tych szuflad jest naprawdę dobra i czy mm, waszym zdaniem sprawdzi się na robotach i do czego wy byście użyli właśnie tych szuflad i jak zagos-, zagospodarowali. Ja takie odpowiedzi trzy, które najbardziej mnie po prostu e, zmotywują, robię, robię po prostu wysyłkę i macie fajne e, elementy do swojej kolekcji. Czekam tydzień czasu na spokojnie, więc od wrzucenia tego filmiku tydzień czasu i prawdopodobnie w komentarzu po prostu będą osoby wypisane i będę prosił je po prostu, będę się kontaktował w sprawie wysyłki.
Tak to się prezentuje. Więc tyle w temacie. Komentujcie, lajkujcie. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!